Cześć, zapewne z wielu z Was nienawidzi jakichś przedmiotów, bo nauczyciel jest do dupy, albo ten przedmiot Wam po prostu się nie przyda do niczego w życiu i chcecie go po prostu zdać. Przeważnie sprawdziany i kartkówki sprawiają wtedy problemy i jest to strata czasu na naukę. Więc istnieje strona e gimnazjalnie kropka p l, która Wam udostępnia tak jakby gotowce. Są one z tej książki dla nauczycieli. Wystarczy wejść na e gimnazjalnie kropka p l, link będzie w opisie. Na przykład przejść do zakładki sprawdziane kartkówki, powiedzmy chemia. Ja mam akurat chemię nowej R trzy, więc sobie to pobiorę dla przykładu. Jeśli nie będzie waszej, waszy, waszych ćwiczeń, z których korzystacie i sprawdzianów do nich, możecie wejść w zakładkę kontakt i się skontaktować z administracją, żeby dodali. Najprawdopodobniej dodadzą, jeśli o to poprosicie w jakimś tam czasie. Tu jest przykład, jak to wygląda, ja za chwilę pokażę ściągnięte na komputerze. Tu na dole są jakieś tam przykładowe opinie znalezione przez administrację, wysyłane do nich e-maile. Są, no, różne zdjęcia tu są pokazywane. To możecie sobie pooglądać. Teraz tak, sam proces pobierania. Pliki znajdują się na serwerze, na serwerze od administracji tego, tego portalu. Niestety wymagana jest jakże nielubiana przez wszystkich ankieta. Jednak mogę Was zapewnić, że niczym ona nie przeszkadza. Śmiało możecie podawać numer. Ten pin czasami przychodzi z opóźnieniem, więc ja teraz może przerwę nagranie, żeby go nie przedłużać i pokażę już gotowe pliki po ściągnięciu. Ok, więc tak. Całość wygląda w taki sposób, wszystko jest w P D F-ie. Są osobne kartkówki, one są w jednym pliku i są sprawdziane. No, dla przykładu powiedzmy załączę test. Test wygląda w taki sposób. Jest normalnie całość podana, grupa A i grupa B. I teraz odpowiedzi do niego. Odpowiedzi wyglądają tak. Wszystko jest przejrzyste. Możecie sobie potem zapisać to wszystko na kartce, na jakąś ciągę zrobić i w prosty sposób dostać piątkę ze sprawdzianu bez, bez straty czasu. Mam nadzieję, że jakoś wam, wam ułatwię to życie w tej szkole, bo to jest naprawdę masakra, wiem, co przeżywacie. No i polecajcie tę stronę znajomym, bo naprawdę jest warta, warta uwagi. Dzięki za obejrzenie, cześć.